Cześć, jestem Dominika i zapraszam Cię dzisiaj na krótki przewodnik po nowych możliwościach dostępnych na nowej liście procesów, do której przyznaliśmy Ci dostęp jakiś czas temu. Nie wiesz, w którym miejscu włączyć taki widok? Chcesz wiedzieć, czym różni się on od poprzedniego i dlaczego warto go wprowadzić? Po to tu jestem. Zapraszam na podróż po nowej funkcjonalności. Przygodę z nową listą procesów należy zacząć od jej aktywacji. Taką możliwość znajdziesz w parametrach systemu. Po wykonaniu tego działania możesz już przejść na nową listę. Najważniejszą różnicą, którą możesz dostrzec, jest prezentacja bezpośrednio na liście produktu serwisowanego w ramach danego zlecenia. Dzięki temu widzisz, jakiego sprzętu dotyczy zlecenie, jesteś w stanie filtrować po tym elemencie, a także w szybki sposób przejdziesz do wybranego urządzenia. Na wyróżnienie zasługuje również wgląd oraz filtrowanie po definiowanych samodzielnie atrybutach. Dodając atrybut procesu i przypisując mu odpowiednie uprawnienia, widzisz go nie tylko w karcie zlecenia, ale również na liście procesów. Nowa lista procesów charakteryzuje się także dużo większą elastycznością od poprzedniej. Jesteś w stanie dopasować jej zawartość do własnych potrzeb poprzez konfigurację kolumn oraz filtrów. Do Twojej decyzji należy, które kolumny i w jakiej kolejności chcesz wyświetlać. Możesz kierować się specyfikacją swojej firmy i wybierać te elementy, które zawierają istotne informacje. Podobnie z panelem filtrowania, w którym sama kolejność determinowana jest kolumnami, ale masz możliwość wykluczenia zbędnych dla Ciebie filtrów. Nowa lista procesów daje możliwość wglądu w własne atrybuty procesów oraz wykorzystania ich podczas filtrowania danych. Zawiera wiedzę o produktach serwisowanych w konkretnych zleceniach. Umożliwia dostosowanie do własnych potrzeb poprzez zarządzanie filtrami oraz kolumnami. Liczę na to, że ten materiał to Twój początek pracy z nową wersją listy procesów. W wolnej chwili włącz tę możliwość w swoim systemie i ciesz się nowymi możliwościami. Masz pytania? Potrzebujesz wsparcia? A może w Twojej głowie pojawiły się pomysły rozwojowe systemu? Skontaktuj się z nami, chętnie doradzimy.